Witam wszystkich zapalonych czołgistów w kolejnym już 599 odcinku z serii Pokaż co potrafisz. Następny odcinek to będzie jubileuszowy 600 odcinek. W tym odcinku zobaczycie już nie wiem który raz, ale sporo razy pokazywałem czołg ciężki radziecki IS-3 ósmego poziomu. Ale wybrałem tą powtórkę do pokazania na mapie Winterberg, bo moim zdaniem tutaj gracz Strong Tiger zagrał tak, jak powinno się grać czołgami ciężkimi w miastach. No to cześć, Strong Tiger.
Witam Cię, Faja, witam twoich widzów.
Jak widać, na początku ruszyłeś do przodu i oczywiście grasz na pancerz i robisz obrażenia. Ale jeszcze przed opowiadaniem na temat bitwy i tego czołgu, powiedz mi, jesteś Strong Tiger, bo lubisz niemieckie czołgi, czy tak po prostu sobie wybrałeś?
Geneza tego niku jest bardzo długa, bo to się zaczęło, jak byłem mały, miałem, nie wiem, 4-5 lat. Oglądałem dużo Kubusia Puchatka, tam był tygrysek, pewnie wiecie. I rodzice często mnie nazywali tygryskiem, bo ja dużo brykałem i tak dalej. I się w grach tak potem nazywałem tygrys, tygrysek, potem przeszło po angielsku na tiger. W którymś momencie po prostu doszło Strong Tiger i tyle. A 11 to miałem chyba 11 lat, jak zakładałem konto, dlatego.
Tak jest, teraz już tych lat masz 15, czyli już jesteś dużym facetem. <laughs> Okej, słuchaj, dobra, no to powiedz może, dlaczego akurat tu pojechałeś w to miejsce, można powiedzieć, gdzie trzy czołgi ciężkie ósmego poziomu cię biją. To nie była jakaś przesada, czy po prostu tak można tym czołgiem grać?
To była jedna z pierwszych bitew po odkupieniu tego czołgu i po prostu ja grałem, ja zawsze tak mam, że jak odkupuję czołg na nowo po długim okresie czasu, jak dostaję model HD czy coś, albo kupuję po prostu nowy czołg, to jeżdżę w dziwne miejsca i nawet często ginę, bo po prostu testuję pancerz, testuję parametry i tak dalej. I w tym meczu wybrałem, że pojadę centralnie na pierwszą linię, bić się ze wszystkimi czołgami.
Tak właśnie ja w ogóle tak uważam, że czołgi ciężkie z twardym pancerzem no powinny pchać się na pierwszą linię. Od tego są stworzone.
Racja, racja.
I właśnie tutaj pokazujesz moim zdaniem, jak się powinno grać czołgiem właśnie IS-em 3 na tej mapie, czyli nie bać się tych czołgów, wystawiać ten pancerz, niech strzelą, ale później ty oddajesz i niszczysz. Pierwszy zniszczony pojazd. Oho, zajęty, bo już jak widać z drugiej strony również został przeatakowany. No ten strzał taki trochę nieudany.
No, tak się zastanawiam, co to się stało. Chciałem bez przycelowania i trafiłem w lufę wraku, no niestety.
W każdym razie widać, że jest to czołg odkupiony, jeszcze nie do końca zrobiony, bo no, ja lornety bym nie radził na ten czołg dawać.
Nie, no mówię, brakowało mi kredytów, to była jedna z pierwszych bitew, miałem dwa moduły założone, to założyłem jeszcze lornetę, a nóż się może kiedyś przydać na wyspotowanie czegoś, no ale w tym meczu się nie przydało.
Ja też sobie odkupiłem, no ja też sobie odkupiłem ISA 3, no i w tej chwili już mam 4 perki na nim, no bo to naprawdę czołg, no go trzeba mieć.
Oczywiście już,
Jeżeli ktoś gra w tą grę, zbiera czołgi jakieś fajne, no to IS-3 zdecydowanie, bo po pierwsze, jak są kampanie, no to IS-3 jest brany w miasta zawsze. No i randomki, czy też twierdze, zawsze ten czołg jest bardzo ważny. No tutaj niestety trafiłeś w wieżę.
no niestety, no ja ten czołg odkupiłem właśnie z myślą o twierdzach i o turniejach ESL, nie? Bo chciałem mieć taką trójcę, Litwina, T32 i ISA 3, te trzy najczęściej wybierane czołgi.
No i cóż, robisz swoje, robisz obrażenia. A powiedz, bo jak twoim zdaniem właśnie oceniasz ten czołg, czyli już wiemy, że pancerz to jest jego plus, kadłub 110, wieża 249, ale dobre kąty są. Co tu jeszcze jest plusem i może co by warto było poprawić, żeby ten czołg był jeszcze lepszy?
No ja myślę, że na pewno mobilność, ten czołg jest naprawdę bardzo mobilny, ten czołg ciężki. Mamy też działo z wysoką penetracją, nie mamy problemu z ósmymi tierami, nawet z dziewiątymi. W razie czego można ładować golda, to nawet dziesiątki klękają przed nami. Aczkolwiek czas celowania i celność tutaj to jest trochę słabiutkie w tym czołgu, ale myślę, że można to skorygować dobrą załogą i odpowiednimi modułami.
Celność 0,4 i no i czas celowania 3,4, dlatego powiedziałem, że źle tu ustawiłeś, biorąc lornetę.
Tak, tak.
Konieczny jest stabilizator pionowy, bo ten czołg powinien być celny w ruchu, przynajmniej skupiacz, ale wiadomo, wentylacja i dosyłacz to podstawa. Zostałeś sam na 5, na 6 czołgów.
No, sobie pomyślałem, zostałem sam na 6, mam 3 fragi.
Na początku myślałem, że to jest to przegrana, ale wiedziałem, że gdzieś tutaj się ta szpica czai i pomyślałem, załaduję sobie OBK, wtedy ją zdejmę po prostu na jeden strzał. A co potem się potoczy, myślałem, że może jakiegoś specjalistę zrobię czy coś, no bo nie spodziewałem się, że te czołgi będą miały tyle życia, ile miały. No tu w tym momencie przestraszyłem tego T25AT, ale na szczęście uciekłem.
Ten siódmotierowy light niemiecki, który ma 5 zniszczonych czołgów, teraz popełnił totalny błąd, bo on miał do zrobienia specjalistę, więc on powinien gdzieś tam czaić się za IS-em 3 i po twoim strzale po prostu wjechać ci na tyłek i oddać magazynek i byłoby po tobie. A tak to widzicie, co się dzieje.
Tutaj Bulldog po prostu mistrzowskie zagranie.
Tak jest, myślał, że cię zramuje. Cromwell bije chyba z Golda nawet i nie mógł przebić.
W tym momencie wyczułem szansę, że jest to do wygrania, już się ręce trzęsły, emocje.
Tak, tylko że jesteś na hita. Jesteś na hita od AT, jesteś na hita od ISA 3. Gdzie ten IS-3 jest?
No właśnie tak zastanawiam, bo teraz postanowiłem poprzeć tego T25AT, ale zauważyłem, że IS-3 wyjeżdża, to postanowiłem się cofnąć. Chciałem zniszczyć najpierw ISA trzeciego, wiadomo, groźniejszy przeciwnik. Będzie niefortunny strzał.
No tu bijesz z Golda, no bo tylko to ci zostało, nie?
Ale i tak założyłbym golda, nawet jakbym miał zwykłe.
Dobra, no i teraz powinno być po tobie, zobaczmy.
Moment, tak, to już wiedziałem, no już jest koniec, po meczu.
No i przyklejenie, wiadomo, wieża ISA 3.
Dziwna sytuacja.
Czemu on nie strzela w ogóle do ciebie?
Nie mam pojęcia.
Ty to nie była ustawka jakaś? Czekaj, on był skąd? <laughs>
Nie, stawka to nie była. Ja myślę, że bo po bitwie ktoś mi tam napisał, że z przeciwnej drużyny, że mu się pociski skończyły.
Aha, aha. A nie, no ja oczywiście żartuję z tą ustawką. No po prostu gościu bez sensu zagrał. No i teraz ostatni strzał.
Tu jeszcze miałem przez chwilę pomysł, żeby Padina zrobić, ale sobie myślę, nie, już nie będę ryzykował, że nie będę już zmieniał pocisków. Koniec meczu.
Ten IS-3 był chyba, miał flagę hiszpańską. Dobra, czyli wracamy do garażu, pokazuję wyniczek. No mógł być jeszcze Fadin, mógł być jeszcze Pul. Tam na początku coś może byś dał radę, nie wiem, może Helkacika albo kogoś tam jeszcze zniszczyć.
Ale kto wiedział, nie?
No, w każdym bądź razie jest Ridley Waters, jest Kołobanow, mamy oczywiście stalową ścianę, no i wyciąg z 1 na 6, tutaj się pomyliłeś w opisie.
Tak, tak.
9 zniszczonych czołgów, 6639 obrażeń, 1852 bazowego, zablokowane 19 strzałów, no i w zasadzie tyle. Nawet wyszedłeś na plus mimo wystrzelenia wszystkich goldowych pocisków.
No to w zasadzie tak wyglądała ta bitwa. Dziękuję. Pokazująca, że właśnie IS-3 jest bardzo fajnym czołgiem i trzeba go mieć w garażu. Dobra, to tyle.
Trzeba, trzeba.
Ty byłeś bez klanu, teraz już jesteś w klanie. Może chciałbyś kogoś pozdrowić?
Oczywiście, chciałbym oczywiście pozdrowić taki klasyk mamę, ale pozdrowię jeszcze tatę. Pozdrawiam Konrada, mojego kumpla z WOTA. Będzie wiedział, o kogo chodzi, jak to obejrzy.
Dobra. Dziękuję, trzymajcie się i zapraszam na kolejny odcinek. To już będzie jubileuszowy 600. odcinek z serii Pokaż co potrafisz. Bardzo, bardzo fajna bitwa. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Cześć.